Witam Was, moi widzowie. Dzisiaj chciałem Wam oznajmić, że właśnie wybiło 1000 subskrybentów. To dzięki Wam kanał się rozwija. Chciałem Wam podziękować, bo dzięki Wam by mnie nie było. Mówię Wam oznajmię, powiem o was, jak tam mija dzień. Dzisiaj na grzybka byłem, trochę uzbierałem, ale chciałem nie na ten temat pogadać. No, dajcie znać w komentarzach pod tym filmem, co byście chcieli na te 1000 subskrybentów. Co bym mógł zrobić przykładowo, no nie wiem. Jakiś konkurs, jakieś nagrody, upominki małe. Nie wiem. Podsuńcie coś. Jakiś pomysł. Ja z chęcią przeczytam. No i wybiorę najlepszy albo coś od siebie. No wiadomo, jakiś taki wybierzcie, żeby wiadomo, no. Taki, żeby mógł spełnić, a nie, że jednak no nie, nic z tego nie wyjdzie. Co wy myślicie? Co by tu zrobić? Dajcie znać. Zaraz właśnie ten filmik wrzucę. No i miejmy nadzieję, że będziecie mnie nadal oglądać, będziecie ze mną do samego końca. Ja się będę starał bardziej, będę chciał coś kupić. Jakąś kamerkę. Czy co, żeby lepsza była jakość i w ogóle. U nas już powoli mrozy, ale grzyby jeszcze są. A wy jak tam, co tam porabiacie? Ja właśnie oprząty skończyłem, mówię, oprzątki mówię. Nagram wam coś, powiem. Bo chcę być szczery. Jeszcze raz dziękuję wam za to, że jesteście. Coś właśnie przerwało. Krótkie shorty wam powiem, że dużo dały. Ale długo się zastanawiałem, żeby nagrać pierwszy dla was filmik. Nazwę kanału, w ogóle było wszystko, od początku było ciężko. No teraz już jest wiadomo, wszystko dobrze, lepiej. Daje się jakoś radę z montowaniem i w ogóle. Teraz będą raz w tygodniu filmiki, przez to, że no już mało roboty nie ma w polu, aby w szopie i tyle. Mam tam parę zaległych, więc będzie w sobotę. W soboty będą filmiki dodawane dla was. Dzisiaj będzie też. Ja to taki, żebyście coś podsunęli sami.
Może będzie dobry pomysł, to to zrobię. Jeśli nie, to coś od siebie może. Ja wymyślę. Mam trochę jeszcze czasu. Dajcie mi. No ja się postaram ogarnąć coś. Albo wy podsuniecie, zobaczymy. Dobra, mam nadzieję, że filmik wam się taki krótki spodoba. Dajcie znać, co o tym myślicie. I do następnego. Pa, pa. Zostawcie łapkę w górę i subskrypcję. I trzymajcie się.